Siemanko, z tej strony Kamil z kanału AquaKovvuTerra. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o e, drewnojadzie, czyli Zophobas morio, a konkretnie będzie o e, larwach tego chrząszcza. Tak, moi drodzy, bo z tych larw, które właśnie widzicie w tym momencie, e, za jakiś czas e, przeobrażą się w e, chrząszcze. E, moi drodzy, te chrząszcze wyglądają dosyć podobnie do e, mącznika młynarka, tak samo właśnie larwy są dosyć podobne, z tym, że mącznik młynarek jest e, sporo mniejszy, a już Wam pokazuję, jak wygląda chrząszcz właśnie drewnojada. Akurat udało mi się jednego jakby, że tak powiem, zachować. Po prostu wyszedł mi jeden i stwierdziłem, że na poczet filmu chwilowo go sobie zostawię. Jest to taki chrząszczyk. Widzicie, jest dosyć, no tak naprawdę dwa razy większy od mącznika młynarka. Dlaczego gadamy dzisiaj właśnie o tym gatunku zwierzaka? Moi drodzy, dlatego, że drewnojady, a konkretnie larwy drewnojada, są dosyć popularne w świecie terrarystyki, czasem też akwarystyki, jako właśnie pokarm. Jest to tak naprawdę karmówka, z tym, że no, składem są dosyć podobne do larwy mącznika tak samo. Jedynie, że no, nie powinno się zbyt często karmić takim pokarmem naszych zwierzaków, typu właśnie ptaszniki czy jakieś jaszczurki. Też niektórzy stosują takie, takie larwy, dokarmiając różne ptaki. Chodzi głównie o to, że jest to pokarm, no, na dobrą sprawę fajnie, że wysokobiałkowy, bo czterdzieści siedem procent, ale też bardzo tłusty i to właśnie to najbardziej, że tak powiem, mi przeszkadza w tym pokarmie, dlatego że tłuszcz jest tutaj czterdzieści cztery procent. Czyli tak naprawdę, żeby nie zatłuścić naszych zwierzaków, nie powinniśmy tylko tym karmić naszych pupili, jednak jako dodatek jak najbardziej. Dlaczego tutaj widzicie w tym momencie trzy pojemniki z tymi larwami? Otóż, moi drodzy, te dwa pojemniki są, że tak powiem, tylko dlatego, żeby te larwy nam się nie zagotowały, bo w momencie, gdyby ta warstwa ich, zwróćcie, i tak jest nawet całkiem, całkiem spora, gdybym tą warstwę podwoił, czy tam nawet potroił, te larwy po prostu mogłyby się za jakiś czas zagotować. Wiadomo, że to nie jest, nie, nie trwa to kilkadziesiąt czy nawet kilka godzin, ale w momencie, gdyby na przykład tak cały dzień poleżały w, grubą, w grubej warstwie, że tak powiem, swoich ciał, na dole po prostu pojemnik zacząłby się nagrzewać, bo te, zwróćcie uwagę, te larwy cały czas chodzą, te cały czas się, one się cały czas ruszają. Temperatura się zbiera po prostu w środku, tam pod spodem i takie larwy by nam się zagotowały. Dlatego trzymam je aktualnie w dwóch pojemniczkach. I co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę więcej o tych larwach i zrobimy sobie dla nich pojemnik, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Dlatego, że też się spotkałem z tym, że ktoś, załóżmy, dopiero zaczyna karmić takimi larwami. Wiadomo, nie kupuję na przykład jednej czy dwóch, tylko kupuję po prostu załóżmy jakąś porcję czy, czy większą ilość. Nie ma pojęcia, jak je trzymać. No i w tym odcinku sobie po prostu to przejdziemy, będziecie już wiedzieli, jak to wygląda. Także przechodzimy. Te dwa pojemniki duże na razie sobie odłożymy na bok, dlatego że dla nich będzie duży pojemnik. Ja wiem, że też nie każdy operuje u siebie w domu od razu taką dużą ilością, jak ja tutaj mam, chociaż to też nie są wszystkie, ale po prostu na początku skupimy się, jakbyście zrobili sobie właśnie taką jedną porcję, że kupiliście sobie porcję w zoologu, czy gdzieś tam u kogoś, macie taką porcyjkę larw drewnojada i nie wiecie, co z tym zrobić. Często takie pytanie, czy możemy je tak trzymać? Po części tak, po części nie. Dlaczego? Jeżeli pojemnik na pewno byłby zamknięty, w tym momencie bez wilgot-, może nie wilgotności, tylko samej tej wentylacji, one by się nam tutaj w środku też ugotowały, też by się zepsuły, zaraz by wywaliło amoniak. Tak nie trzymamy. Ogólnie czy możemy trzymać je otwarte? Po części tak, po części nie. W takim pojemniku na pewno nie. A dlatego, że moi drodzy, one jakby chciały, mogłyby z takiego pojemnika wyjść na dwa, na dwa sposoby. Pierwsze, taki cieniutki plastik, one są w stanie przegryźć. Tak, moi drodzy, dobrze słyszycie, one mogą to przegryźć. Dlatego trzymamy e, larwy drewnojada w grubszych pojemnikach. Co taka ciekawostka, e, larwy mącznika e, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent takiego pojemnika nie przegryzą, larwy drewnojada pięćdziesiąt pięćdziesiąt mogą to zrobić. Także w takich pojemnikach nie trzymamy, jedynie jak kupujemy w takim cieniutkim e, plastiku te e, larwy, taką porcję, musimy je, jeżeli oczywiście nie skarmimy ich od razu, musimy je przełożyć do e, grubszego e, pojemnika. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o podłoże, czy one w tym momencie muszą mieć podłoże? Tak jak mówię, jeżeli taka porcja Wam załóżmy zejdzie w przeciągu dnia czy dwóch, nie musicie tutaj ingerować, jeżeli chodzi o jakieś podłoże dla nich. Wiadomo, można wrzucić coś do żarcia, ale do żarcia jeszcze ich przejdziemy. Ale na dłuższą metę, moi drodzy, tak, takiego pojemnika sobie nie zostawicie, nawet gdyby był delikatnie wyższy, dlatego że w sytuacji, gdy trzymacie je po prostu dłuższy okres czasu, jak załóżmy doba, czy tam dwa dni, musimy już zrobić dla nich pojemnik z podłożem i oczywiście z dokarmianiem. Jaki pojemnik możemy sobie zrobić na taką ilość? Załóżmy, że to jest w ogóle porcja. Ja też nie pakowałem ich jakoś tak, nie liczyłem ich, po prostu zrobiłem taką mini ala porcyjkę. Ile tu ich może być? No z piętnaście dwadzieścia sztuk maksymalnie. Jaki pojemnik dla nich robimy? Robimy, moi drodzy, taki pojemniczek dwulitrowy, który też nie jest za duży. Głównie chodzi o to, że on po prostu jest wyższy. I z takiego pojemnika, moi drodzy, one nie wyjdą, dlatego że nie wspinają się po pierwsze po płaskich, śliskich powierzchniach, takim jak jest na przykład ten plastik czy szkło. E, oczywiście, jeżeli byście trzymali, załóżmy, w jakimś małym akwarium, gdzie e, na brzegach macie silikon, Z takiego akwarium Wam one wyjdą, dlatego że wspinają się po silikonie i na przykład jakichś tam płytach drewnianych, po takim czymś wejdą. Jednak jeżeli jest to po prostu zwykły, najzwyklejszy pojemnik, one z takiego czegoś nie wyjdą. W tym momencie co robimy? Robimy im podłoże. Co będzie służyło nam za podłoże? E, moi drodzy, e, otręby z płatkami owsianymi. Jest to idealne podłoże, dlatego że służy jako właśnie samo podłoże samo w sobie oraz ich pokarm, dlatego że one to podłoże sobie będą jadły i też jest fajne to, że one nam się w takim pojemniku z, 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 z płatkami owsianymi nie zagotują, dlatego że to po prostu jakby te płatki po prostu oddzielają je między sobą, czyli wiecie, one się tak nie ocierają każdy o siebie, nie są jakąś zbitą masą swojego ciała tłustego, tylko po prostu mogą się tutaj jakoś tak zmieszać z tym podłożem i nic tu się złego nie dzieje, że tak powiem. Czyli tak, sypiemy płatki owsiane. Na taką ilość nie potrzebujemy wcale dużej ilości. Widzicie, tu jest dosłownie centymetr może. No teraz to akurat przejechałem, ale załóżcie, no tak sypuj, sypiemy tak mniej więcej centymetr, półtora do dwóch na taką ilość, nie ma co więcej, bo jest to po prostu bez sensu. Wkładamy taką ilość do pojemnika i one nam się bardzo szybko rozejdą po całym takim pojemniczku. I tak naprawdę w takim pojemniku możecie trzymać te larwy drewnojada naprawdę przez dużo, dużo dni. I tu się nic im nie dzieje. One po prostu wejdą sobie w to podłoże, będą sobie żyły. Tylko pamiętajcie o tym, żeby je dokarmiać, dlatego że w momencie, gdy nie będzie żadnego pokarmu, a też nie skupiajcie się na tym, żeby to był główny pokarm, te płatki nie mogą być już takim głównym, jedynym pokarmem, dlatego że one są suche. A wiadomo, jak każde zwierzę, te larwy potrzebują wody. Oczywiście wody to sobie tutaj do środka nie nalejemy, dlatego że nam to podłoże po prostu zaraz nabierze tej wody i nam się będzie psuło razem z tymi larwami, czego nie chcemy oczywiście. Co robimy w takim przypadku? Tu powiemy o jedzeniu. Ale żeby nie było tak pięknie, o jedzeniu pogadamy sobie na końcu odcinka, więc musisz oglądać do końca. E, załóżmy, że ten pojemnik jest gotowy. Oczywiście możemy sobie zostawić go otwartego, jednak nie każdy, wiadomo, nie każdy lubi takie widoczki, nie każdy lubi takie larwy, więc raczej wolałby y, mieć pojemnik zamknięty. Jak możemy to zrobić? E, oczywiście, żeby zachować e, fajną wentylację w środku, możemy sobie zrobić tutaj po prostu jakąś siateczkę. E, coś po prostu, co przepuszcza powietrze, złapać na przykład gumką, one z tego nie wyjdą, nie? I taki, taki pojemnik jest jak najbardziej ok. E, równie dobrze możecie sobie po prostu zamknąć szczelnie taki pojemnik, tylko oczywiście musicie sobie zrobić wentylację, czy po prostu przewiercić, czy sobie wypalić e, lutowniczką, czymś po prostu musicie zrobić wentylację. E, tylko wtedy wentylacji nie robicie tak, że robicie gdzieś tutaj na przykład na dole, na boku, bo nie chcemy, żeby one sobie nam powychodziły, czy poprzegryzały te dziury większe i uciekły. Tylko robimy po prostu na samej górze otworki. Tak naprawdę przy tym gatunku, tak samo czy jeżeli chodzi o larwy mącznika, czy właśnie larwy drewnojada, tej wentylacji naprawdę może być dużo, bo tak jak mówię, one mogą być otwarte, nie muszą mieć tej pokrywki, bo one z tego po prostu nie uciekną.
One z tego nie wyjdą, dlatego że nie wespną się po tych ściankach. Także spokojnie, nawet jak zapomnicie, załóżmy zamknąć taki pojemnik, one z tego nie wyjdą, więc spoko. No i oczywiście żarcie, ale żarcie później. Dobra, tu mamy, że tak powiem, gotowy pojemnik. Ja tu na chwilę zamykam. Nie robię tu wentylacji, dlatego że akurat y, to była jakby taka część pokazowa, że tak powiem, jeżeli chodzi o te larwy, one pójdą do głównego zbiornika, który sobie właśnie zrobimy teraz. No i teraz, moi drodzy, co? Ja tutaj kładę pojemnik. Mamy pojemniczek. Ja, moi drodzy, nie sugerujcie się tym, że ten pojemnik jest naprawdę długi, bo jest bardzo długi. Ma prawie osiemdziesiąt centymetrów długości i czterdzieści szerokości. Wy oczywiście nie musicie zrobić sobie takiego od razu pojemnika, tak jak ja w tym momencie robię. Mój pojemnik będzie długi, dlatego że ja tutaj naprawdę będę chciał trzymać większą ilość niż widzieliście. Tu będzie trochę więcej jak takie dwa pojemniczki, a że aktualnie tyle tutaj po prostu ich mam, także tyle sobie ich wsypiemy. Ale docelowo ja planuję e, mieć jakby taką swoją mini hodowlę tych, e, tych drewnojadów, tych larw e, drewnojada, także solidny pojemnik na solidną ilość. E, wcale nie musi być wysoki, ja oczywiście będę go zamykał tylko ze względu na to, że no to nie jest jakiś najprzyjemniejszy widok dla mnie przynajmniej, wiadomo, że larwy to larwy, ktoś lubi, ktoś nie lubi. Ja niezbyt przepadam, ale że mam zwierzaki, które mm, dostają pokarm, że tak powiem, mm, w postaci larw, no niestety muszę e, takie, moi drodzy, mieć. Dobra, jeżeli chodzi o podłoże, e, wiecie już z początku, że sypiemy płatki owsiane. Ja tych płatków dosyć sporo tutaj wysypię, dlatego że ilość to jest około, no tak mniej więcej dwa litry ja tutaj mam, może niecałe, ale docelowo będzie trochę więcej, także podłoża też musimy mieć sporo. Pamiętajmy o tym, że jeżeli ilość jest większa, one muszą mieć dosyć tego podłoża dużo, żeby one mogły się po prostu w nim zakopywać, żeby nam się oczywiście nie ugotowały te larwy, bo tego nie chcemy. Ja w tym momencie wysypałem jakieś, mm, jakiś kilogram może płatków owsianych, dosypię jeszcze ze dwa, ze dwa i pół kilo. Głównie chodzi o to, żeby przykryć e, podłoże, ale na dobrą sprawę ja tak będę chciał zrobić taką warstwę około dwóch centymetrów. Oczywiście tego podłoża tak naprawdę możecie sypać bardzo dużo. To też zależy od tego, czy e, też jaką ilość macie, nie? Bo ja też po prostu chcę mieć taki łatwy dostęp mniej więcej do tych larw, gdybym po prostu potrzebował je e, złapać w jakiejś tam na przykład większej ilości. E, wiadomo, że takie podłoże nam trochę to utrudnia, takie szukanie tych, e, tych larw. Także ja też nie chcę przeginać, ale jeżeli na przykład Wam nie zależy na tym, żeby na przykład codziennie jakąś większą ilość wyciągać, tylko wyciągacie sobie na przykład po jednym, po dwóch takich larw, po dwie sztuki, możecie sobie na przykład tego podłoża nasypać dużo, to Wam się szybko nie zepsuje, a na pewno larwy nie będą płakać, że mają tego mało.
Dobra, moi drodzy, ja tutaj mam teraz taką warstwę około dwóch do trzech centymetrów. Na początek wsypuję sobie te larwy z pierwszego pojemnika, że tak powiem, co Wam pokazywałem, jak robić na przykład na jedną porcję. Widzicie, te larwy już sobie chodzą. Ja też może nie będę dawał widoku na cały, na cały ten pojemnik, bo to jest to, jest to raczej bez sensu. Chcę, żebyście lepiej po prostu widzieli, co się dzieje w środku. Także trochę sobie zjedziemy. Dobra. Przekładamy resztę tych larw, czyli te dwa pojemniki, co mieliśmy wcześniej. I moi drodzy, tak wygląda pojemnik dla larw drewnojadów, czyli jak widzicie, nie jest wcale jakoś tam nie wiadomo jak skomplikowany. Nie potrzebujemy tutaj w tym pojemniku nie wiadomo czego. Ich hodowla jest naprawdę bardzo prosta. Żeby nam się po prostu te larwy nie zepsuły, żeby nam tutaj fajnie sobie żyły i żebyśmy mogli z nich też fajnie korzystać, jeżeli chodzi o karmówkę. Tak jak mówię, potrzebujemy jedynie pojemnik z dobrą wentylacją, potrzebujemy płatki owsiane i oczywiście potrzebujemy je dokarmiać. I moi drodzy, właśnie teraz przejdziemy do karmienia. Co takie larwy drewnojada mogą jeść? Tak naprawdę słodkie owoce, czy jakieś właśnie warzywa typu cukinia, mogą czasami, czasami, czasami zjeść sobie jakieś tam papryki, marchewki, liście, też może być jakaś bazylia raz na jakiś czas. Głównie chodzi o to, żeby to nie były jakieś kwaśne czy tam ostre owoce. I też, moi drodzy, owoce dajemy tylko po to, bo tak naprawdę widzicie, one w tym momencie jedzą tak naprawdę to podłoże, bo to też po części do tego służy, żeby one i to jadły, i się w tym chowały. To po prostu takie dwie role tego, tych płatków owsianych. A owoce i tam jakieś inne warzywa są tylko po to, żeby urozmaicić ich dietę, żeby to nie było taki, żeby to po prostu jadły coś takiego konkretnego, bo pamiętajcie, że to, co tak naprawdę zjedzą te larwy, to później ląduje u waszych pupilów, zjadając te larwy. Także warto tą dietę jakoś tam w miarę e, zróżnicowaną stosować. No i najważniejsza kwestia tego dodatkowego pokarmu w postaci na przykład owoców czy warzyw, chodzi o wodę, moi drodzy, bo tutaj do środka wody nie wlejecie, dlatego że w tym momencie jak ja bym to całe, załóżmy teraz, nie wiem, spryskał na przykład wodą, czy, czy oblał wodą na przykład na jednej stronie, nam się zrobi papka, której nie chcemy, bo nam się to zepsuje. W tym momencie możemy dać po prostu jakiś pokarm dodatkowy właśnie, który posiada w swoim składzie wodę i to tak naprawdę wystarczy. Zobaczcie, tutaj mamy tyle tych larw, one już wszystkie weszły w podłoże, widzicie? Tak to, moi drodzy, właśnie wygląda, że one wszystkie się zakopują. Widzicie to? One już są wszystkie pochowane, także nie widać, żeby tutaj była taka duża ilość jak wcześniej. Ale dobra, wracając do jedzenia, ja po prostu w tym momencie dam im trochę marchewki, co też właśnie trochę urozmaici dietę, a dodatkowo zapewni tą niezbędną wodę dla naszych larw.
Już, moi drodzy, kroję. Oczywiście nie musicie dawać dużych kawałków, po prostu wystarczy kilka mniejszych w różnych po prostu częściach tego boksa. Też właśnie tak jak mówię, no zależy ile tych larw macie u siebie, jak duży jest ten box. W tamtym pojemniku, co wcześniej sobie robiliśmy takim małym, wystarczy dosłownie dwa trzy kawałki i na bieżąco po prostu sprawdzacie, czy zjadły wszystko, czy coś zostawiły. Oczywiście jeżeli zostawiły i widzicie, że coś zaczyna się psuć, o, oczywiście od razu trzeba to wyciągnąć, żeby nam się tutaj żadna pleśń ani e, zbędna wilgoć nie gromadziła. Także tak to wygląda. I już, moi drodzy, możecie zobaczyć. Zjedziemy sobie teraz do dołu. Zwróćcie uwagę, one już powoli zaczęły wyczuwać, że coś wilgotnego się dzieje w tym pojemniku, że jest jakiś pokarm. I tu już jeden gościu właśnie krąży wokół tej marchewki. I to tak naprawdę będzie kwestia czasu. Zaraz się do niej dorwie, dlatego że w taki sposób one właśnie korzystają z, z tej wody. No dobra, marchewka wkrojona. Jak widzicie, ten koleżka już sobie tutaj krąży wokół tej marchewki, zaraz zacznie ją pewnie dziubać. No i też, moi drodzy, taki przykład. No ja mówiłem, że one mają około pięć do sześciu centymetrów. Tak naprawdę, no zwróćcie uwagę. Tu jest taki naprawdę średniej wielkości gościu. No na pół palca. Akurat ten, ten gościu jeszcze urośnie. No nie przedłużając, moi drodzy, w jakiej temperaturze trzymamy? Najlepsza temperatura, jeżeli chodzi o drewnojady, no to jest tak około dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni. Też taka ciekawostka, moi drodzy, one się tak szybko nie, prze, nie przeobrażają jak larwy mącznika, bo na przykład larwy mącznika nie potrzebują żadnych kryjówek. One po prostu mają swoje podłoże i się jakoś tam przeobrażają w, w żuczki. A jeżeli chodzi o drewnojady, te chrząszcze, moi drodzy, żeby się przeobrazić, w sytuacji, gdy są większe ilości, tak jak na przykład tutaj, no tak naprawdę na tym pojemniku one są w małej ilości, ale gdybym trzymał je bardziej zbite, w sensie takim, że większą ilość na mniejszy pojemnik, szansa przeobrażenia się jest naprawdę mniejsza. Nie będę ściemniał, nie wiem dlaczego tak się dzieje, dlaczego one się nie chcą przeobrażać wtedy, jeżeli ich jest dużo, ale w sytuacji, gdy ich jest, gdy jest ich dużo, one się tak często nie przeobrażają. Wiadomo, że są przypadki, że tak się dzieje, ale dodatkowo one zazwyczaj potrzebują w takiej sytuacji po prostu jakiejś kryjówki, czy jakiegoś właśnie kawałku drewna, szczeliny. One wtedy po prostu wybierają sobie takie miejsca i przeobrażają się w chrząszcze. A co do chrząszczy, no moi drodzy, takie chrząszczyki niestety nie są jakimś tam ciekawym pokarmem dla naszych zwierzaków, bo zazwyczaj są niechętnie zjadane. Także tak naprawdę takie chrząszcze trzymamy sobie po prostu w takiej ilości odpowiedniej, żeby nam się fajnie rozmnażały, a reszta tak naprawdę się do niczego nie nadaje. Także no nie ma z nich, tak jak mówię, większego pożyczku, pożytku. Tu głównie bardziej chodzi o, o larwy. No i sam fakt, moi drodzy, ja chcę Wam jeszcze raz przypomnieć, że no larwy drewnojada są na tyle fajne, że jest to po prostu duża karmówka. Czyli na przykład jak mamy dużego ptasznika, fajnie jest na przykład dać taką większą larwę, ja Wam pokażę. Tu akurat chodzi taka większa. Zobaczcie. Fajnie jest na przykład dać taką larwę, bo w tym momencie widać, że na przykład ten pająk no jakby, jakby wam to powiedzieć, no toczy po prostu jakąś walkę, że coś się dzieje i najada się taką, e, taką larwą, na przykład w ilości dwóch, trzech. E, tylko no sam fakt, że to jest dosyć tłusty pokarm, tak? I w momencie, gdy na przykład e, ptasznik, czy tam jakaś jaszczurka je tylko to, czyli na przykład je właśnie albo te larwy drewnojada, albo larwy mącznika cały czas, nie je nic innego, to po prostu otłuszcza jej organizm, a tego raczej nie chcemy. To ma być po prostu jako dodatek. No i przypominam, w takim, w takiej larwie czterdzieści cztery procent to jest sam tłuszcz. Wiadomo, że białko, białka też jest bardzo dużo, co jest na plus, ale ten tłuszcz, moi drodzy. Także starajmy się nie przeginać z tym pokarmem. Oczywiście fajnie jest go mieć, fajnie jest e, czasem e, nasze zwierzaki tym karmić. Ja oczywiście też polecam raz na jakiś czas, tylko żeby nie było to po prostu zbyt często. E, czy ja mogę Wam coś jeszcze powiedzieć? Wydaje mi się, że tak naprawdę to, co chciałem, to Wam powiedziałem. E, taka ciekawostka może jeszcze, moi drodzy. E, tak jak mówiłem, no pamiętajcie, wybieramy pojemniki, które są trochę grubsze. To akurat jest taki grub, grubszy braplast, ale jeżeli kupujecie w, w tych takich cieniutkich jednorazówkach, w takich pojemniczkach cieniutkich, pamiętajcie, żeby przełożyć te, te larwy do grubszego pojemnika, bo po prostu mogą przegryźć taki pojemnik, zrobić sobie właśnie dziurę, no i Wam uciec, a nie chcecie żadnych ucieczek, nie? Także wydaje mi się, że chyba powiedziałem Wam wszystko. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli taki materiał Wam się podobał. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco, a teraz filmów będzie coraz więcej, będą też częste, częstsze live'y. E, może rzadsze z hodowli, dlatego że to jest słaby internet, ale na pewno z różnych wyjść będziemy sobie ro- rozmawiać, będziemy robić sobie Q and A z pytankami od Was, także jeżeli nawet jak macie jakieś pytanka, zostawcie je na live'y, one będą na pewno częściej i wtedy sobie na nie chętnie podpowiemy. Trzymajcie się. Oczywiście możecie wspierać kanał, już na pewno pojawiła się taka, taka plakietka obok nazwy kanału, wspierania kanału. Jest to nowa funkcja, która została mi tutaj po prostu dodana, że tak powiem. Także jeżeli macie ochotę wspierać kanał, wspierać moje działania, możecie to robić. Z góry dzięki wielkie, trzymajcie się i bajo!